Czy kiedykolwiek czułeś, że jesteś niewystarczający? Że powinieneś mieć lepsze ciało, więcej pieniędzy, lepszą pracę, bardziej ekscytujące życie? Jeśli tak, to witaj w świecie, który został zaprojektowany, byś czuł się niewystarczający. Dziś ujawnimy, jak społeczeństwo i media programują twój umysł i dlaczego w rzeczywistości jesteś o wiele bardziej wartościowy niż myślisz. Dzięki temu zrozumiesz, dlaczego społeczeństwo i media obniżają twoje poczucie własnej wartości. Dowiesz się, jak przestać porównywać się do innych i zacząć dostrzegać swoją prawdziwą wartość. Społeczeństwo działa według systemu. Każdy system potrzebuje pracowników, konsumentów i posłusznych obywateli. Najlepszy sposób, by to osiągnąć? Sprawić, byś czuł się niewystarczający. Przykładowo w szkole. Nie wychylaj się, rób to, co wszyscy. Miej dobre oceny, bo to one definiują twoją wartość. W pracy. Jesteś tylko trybikiem w maszynie, wymienialny. Twoja wartość zależy od tego, jak produktywny jesteś. A w społeczeństwie oczekują, że masz być mężczyzną sukcesu, idealną kobietą. Jeśli nie spełniasz tych norm, jesteś gorszy. To wszystko prowadzi do jednego, nieustannego poczucia braku. A teraz pomyśl o tym w ten sposób. Jeśli jesteś szczęśliwy i pewny siebie, nie potrzebujesz nowych ubrań, drogich kosmetyków, ani nowego telefonu co rok. Reklamy nie działają na ludzi, którzy czują się kompletni. Przykładowo w mediach społecznościowych pokazują ci wyidealizowaną wersję rzeczywistości, której nigdy nie dogonisz. W filmach i serialach kreują fałszywe ideały miłości, sukcesu i urody, a w reklamach najpierw wbijają ci do głowy problem, a potem sprzedają rozwiązanie. Ale to wszystko jest tylko jedną wielką iluzją. Czas, by otworzyć oczy i dostrzec, jaką jesteś wartościową osobą. Popatrz na siebie w ten sposób. Masz zdolności do nauki, adaptacji i kreatywnego myślenia. Nie jesteś trybikiem. Jesteś twórcą swojego własnego życia. Masz unikalne doświadczenia i historie. Nie ma drugiej osoby na świecie z twoim zestawem umiejętności, myśli i emocji. Twoja wartość nie zależy od tego, co posiadasz, ale od tego, kim jesteś. Teraz, gdy już znasz prawdę, skup się na tym, co możesz zrobić. Po pierwsze, odetnij się od toksycznych treści. We współczesnym świecie jesteśmy bombardowani informacjami na każdym kroku. Media społecznościowe, reklamy, negatywne wiadomości – to wszystko może sprawić, że poczujesz się przytłoczony i zagubiony. Zamiast bezrefleksyjnie pochłaniać te treści, świadomie zdecyduj, co wprowadzasz do swojej głowy. Zrób krok wstecz. Ogranicz czas spędzany na portalach społecznościowych. Wybierz świadome, konstruktywne źródła informacji. Dbaj o to, by nie pozwolić, by otaczające cię treści miały nad tobą kontrolę.
Po drugie, skup się na realnym życiu. Zauważ, co naprawdę daje ci satysfakcję. Prawdziwa wartość nie leży w liczbach, lajkach czy powierzchownych ocenach. Ona tkwi w relacjach, w chwilach spędzonych z bliskimi, w pasjach, które cię napędzają. Wartość płynie z doświadczeń, które są unikalne i prawdziwe. Więc zacznij inwestować w te aspekty życia, które nadają mu sens, takie jak kontakty z ludźmi, w rozwój osobisty, w robienie tego, co naprawdę kochasz. Żyj świadomie i pełnią życia, nie skupiając się na tym, co zewnętrzne. Po trzecie, nie pozwól, by świat narzucał ci, kim masz być. Zbyt często otoczenie stawia przed nami oczekiwania, które nie mają nic wspólnego z tym, kim jesteśmy naprawdę. Wiele osób żyje według schematów, które zostały im narzucone przez społeczeństwo, ideały piękna, sukcesu, a nawet wartości. Pamiętaj, że masz prawo być sobą. Nikt inny nie zdefiniuje twojej ścieżki życiowej. Zrób krok w stronę wolności, bądź wierny sobie i swoim przekonaniom. To ty decydujesz, kim chcesz być. Nie daj się uwarunkować oczekiwaniami innych. A po czwarte, zadaj sobie pytanie. Kim jestem bez całego tego szumu wokół mnie? Spróbuj odpocząć od zewnętrznych bodźców. Zadaj sobie to pytanie i pozwól sobie na chwilę refleksji. Kim jesteś, kiedy nie musisz udowadniać niczego nikomu? Kiedy nie ma presji, by spełniać oczekiwania czy podążać za popularnymi trendami? Odpowiedź na to pytanie pozwoli ci odkryć swoją prawdziwą tożsamość, nie zbudowaną na opiniach innych, ale na twoich własnych uczuciach, przekonaniach i wyborach. Pozwól sobie na chwilę bycia tylko sobą, bez zbędnego szumu. Zatem skup się na tym, co naprawdę ważne. Odetnij się od szkodliwego wpływu, twórz autentyczne połączenia i zdefiniuj siebie na swoich warunkach. Prawdziwe życie nie toczy się w ekranie telefonu. Ono jest tu i teraz, w twoich rękach. Większość ludzi nigdy się nie budzi. Całe życie próbują spełniać oczekiwania innych, żyć zgodnie z normami, które nie mają nic wspólnego z ich prawdziwym ja. Stają się częścią masy, tracąc z oczu to, co naprawdę ma znaczenie, ich własną tożsamość, pasję, marzenia. Jednak ty masz wybór. Nie musisz podążać za tymi samymi ślepymi krokami. Możesz zatrzymać się i zadać sobie fundamentalne pytanie. Czy to naprawdę moje życie, czy tylko próba dopasowania się do cudzych oczekiwań? Wiesz, że masz w sobie moc, by przełamać te ograniczenia. Możesz przestać wierzyć w kłamstwa, które świat próbuje ci sprzedać. Możesz zbudować swoją wartość na własnych zasadach, niezależnie od tego, co myślą o tym inni. To wymaga odwagi, ale przede wszystkim to wymaga decyzji. Decyzji, by zacząć żyć zgodnie z tym, co naprawdę cię napędza, a nie tym, co jest oczekiwane.
To ty tworzysz swoją rzeczywistość. A jeśli czujesz, że twoja pewność siebie nie jest na tyle silna, jakbyś tego chciał, to nie martw się. Każdy z nas zaczyna od miejsca, w którym jest teraz. Ale możesz zrobić pierwszy krok. Obejrzyj ten film, który zmieni twoje spojrzenie na siebie i otaczający świat. Wzmacniając pewność siebie, będziesz gotowy, by stawić czoła wyzwaniom z pełnym przekonaniem o swojej wartości.